Dziś z Erciem obejrzymy najśmieszniejsze i najbardziej poryte momenty w 99 nocach w lesie.
Siemano, tutaj Ercio!
A uwierzcie mi, naprawdę takie są. I jak zawsze przed rozpoczęciem filmu, jeżeli mnie nie subskrybujesz, to zrób to właśnie teraz. I podbij ten film, to mega ważna funkcja. Oprócz tego like i napisz komentarz, o której godzinie oglądasz ten film, a przypnę ci serduszko. I to jest bilet wstępu na dzisiejszy odcinek. Jedziemy z tym śledziem. Let's go!
Dobra, sprawdzamy to. Powiem ci, że nie oglądałem nigdy takich filmików, więc jestem bardzo ciekawy, co tu będzie w ogóle.
Ja też nie wiem, co tutaj będzie.
Okay.
Dobra, rozwalają na razie drewno.
Ciap, ciap robią, tak, dokładnie.
<laughs>
Ej, już się zaśmiałeś, przegrałeś challenge.
Aha, to się nie można zaśmiać?
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Ej, dobra, to ja teraz jednak... A, dobra, dobra.
Or we are going to starve.
Okej, rozpalili ognisko. Jest, <laughs> muszą polować, dobra.
The is hungry.
<laughs> To jestem ja, to jestem ja, ja też zawsze jestem głodny.
<laughs> Ja też, no. O, biedne króliczki.
Ale co to za muzyka czwartej gęstości w ogóle tu jest? Co tu się dzieje?
No.
O, <laughs> najgorzej!
O! O! Ktoś też ma ochotę na tego króliczka chyba. <laughs>
Ej!
O, jest stek.
O nie!
O nie! W deszczu pod rynnę.
<laughs> Co to za dźwięki w ogóle?
<laughs> Ile mają żarcia? Co jest?
I am chef.
Turu, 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 tu, tu, tu. Ty co, on ma solniczkę? Co to jest?
Delicious.
Nie wiem, to po prostu jest, wiesz, szef, giga szef.
Ja nie widziałem takiej rzeczy. No, ja nie widziałem takich rzeczy w tej grze. O, będę ratować dziecko. <laughs> Cztery nubki.
I jeszcze tak, obrażają dzieciaki z 9 nocy w lesie.
No. Biedaszki, one po prostu zaginęły w lesie. Wcale nie są takimi nubkami.
Dobra, jest tutaj przewodnik. To jest wyprawa życia.
No. Ja myślę, że to się źle skończy, tak szczerze.
No tak, w końcu to są śmieszne momenty, więc tutaj musi być jakiś...
<laughs> No.
Kill us.
<laughs> O, co jest?
Cóż za zaskoczenie! Nie! Ten gość jest jakiś gigaczad!
O nie! To nie jest dobry pomysł. Tak, jak on zostanie zabity. O!
<laughs> Ty patrz!
O, patrz, daje radę, o kurde.
Dobrze leci! Tu, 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 tu.
Co jest? O, dobra, połowę życia stracił.
To jest jak w tych filmach akcji, nie? Wiesz, tutaj zawsze ten dobry charakter wygrywa.
No.
To właśnie on jest.
Ej, on się chyba nazywa Pro Driver, coś takiego? On jest prosym.
Tak, Pro Driver.
O kurde.
A, to dlatego.
Patrz, no wy... Ej, zrobił to!
<laughs> Ez.
To jest naprawdę prosek.
OMG, a lot food.
No i ile żarcia, faktycznie.
<laughs> Dobra, idę po tego dziecko. Po tego nubka.
Tu, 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 tu. FBI open up, yellow.
<laughs> FBI!
<laughs> Dziecko w szoku.
<laughs> No, dziecko zapłakane, biedne.
<laughs>
<laughs> O, dobra, udało się. Ej, dobra. Oni wcale nie są tacy źli. Aha, tylko ognisko mi się wypaliło.
Bez kitu. Ale w ogóle nie, jestem fanem tutaj tych efektów dźwiękowych wszystkich, nie?
<laughs> No.
Nie no, patrząc tak szczerze na stan ich bazy, to ja jako to dziecko bym wolał zostać tam w tej jaskini jakby.
Bez kitu, no bo tam przynajmniej wilki cię chronią, nie? Jesteś zamknięty bezpiecznie.
No właśnie.
O nie!
A tutaj widzisz, pioruny walą.
Pieruny, ogniste, sierczyste!
<laughs> No, nic nie jest zabezpieczone, porażka.
<laughs> No właśnie, weź się za robotę, proszę.
No, bo to już jest 10. dzień z tego, co widziałem.
Co on zrobił?
<laughs> Po co? Po co? Bez sensu.
A co w końcu? Nie, oni mają to ognisko.
No, rozpalili już, tak, ale powinni zabudować się jakby, żeby nikt im tutaj nie wszedł, bo zobacz, kultyści idą do nich. O, będę atakować ich.
Będzie atak. Chłop jest w strachu.
<laughs> Boi się. A prosek?
Ale pro driver idzie się schować.
O, patrz. <laughs> On wie, co robi, to jest dobry gość. O, leci, leci.
Dokładnie tak. Patrz, patrz.
Pa rozwala wszystkich. O, leży jeden.
Teraz tutaj powinny być takie efekty slow-mo, jak w filmach akcji, wiesz, że tutaj leci ta kula od pistoletu i takie...
<laughs> No. A ci nic nie robią. O, skończyła się amunicja.
Ammo mu się skończyło. No i co on?
O, o.
I co on?
No i...
Dalej próbuje ich trafić?
<laughs>
Co jest? Co za łeb?
O!
Co za łeb?
<laughs> Ciekawe, czy to jego koniec? O, zginął! To jednak nie jest taki pros, ja nie wiem.
Ercio, co tu się dzieje?
Niby taki prosek, a zginął od jakichś kultystów. A patrz, teraz oni wszystkich rozwalili.
Podnieście go! Podnieście go, proszę!
Właśnie, macie bandaże?
With axe.
<laughs> Ej, co oni chcą mu pomóc siekierą?
Tak, wysął głowę.
O.
<laughs>
<laughs> Co jest? Oho, będzie chyba, będzie zabezpieczał.
My poor farm.
Aha, myślałem, że to jakby ta obrona taka.
Nie no, oni tu robią wszystko odwrotnie, pamiętaj.
No. Oni wszystko robią bez sensu.
O właśnie! Chłop mówi, że te pole to śmietnik, a przecież sam postawił tą wiatę na te drewno, no.
<laughs> No, bez sensu.
Co za gość.
Nie mają w ogóle materiałów.
We will go to the forest with bacon and search for bulls.
Oho, idą do lasu, a jest noc, to się źle skończy.
Let's go, bacon.
O, poczekali jednak, poczekali do dnia. 16 dzień, a oni są tacy słabi, patrz. Jak oni nic nawet nie mają.
<laughs>
Masakra.
No i co tutaj będzie teraz? Jaki drop?
No nie wiem właśnie.
Jaki drop? Diament!
O, diament, ale to jest bez sensu w sumie. <laughs> To im nie pomoże, to im nie pomoże akurat.
Wow! O!
O, jest noc.
Patrz! O nie!
Oho, przyszedł przyjaciel. O, i co teraz?
<laughs>
Utknęli tu. A ten się śmieje.
A wilk!
O nie, mają problem.
We are dead.
<laughs> No, ma rację.
Jest przypał.
Jest gruby przypał.
Ale w ogóle co ten jeleń? Co on tu robi? On się zbugował. Widzisz to?
No. To przez tego proska, bo patrz, on troluje. O, i przetrwali.
Jeszcze szkaluje tego jelenia.
No, zwyzywał go, nieźle.
I uratował ich, no bo jest pro.
Co to jest? O, mają metal w końcu.
Są materiały.
<laughs> 20 dnia. <laughs> I mięsko też mają.
<laughs> Ej, czemu oni w ogóle nie gotują ten? Powinni robić, wiesz, zupę. Gulasz powinni robić, to im by dużo dało.
No bo oni wolą steki po prostu chyba, nie? I marchewki.
Oni w ogóle robią niepotrzebne rzeczy totalnie.
Bo pamiętaj, że mięso musi być dobrze przyprawione, tak? Jak w burgerku. Medium rare.
Tak, tak, tak.
<laughs> Jaki stopień wysmażenia, szefie?
3 tygodnie później.
<laughs>
Medium, medium. <laughs> O, dobra, w końcu ulepszyli ławkę. Po ilu dniach?
Nareszcie!
O jest, robią garnek.
Brawo!
Ej, dobra. Ogarnęli się chyba. Chyba zaczynają w końcu ogarniać tą grę. <laughs> Jak tego używać? O, gotują! Dobra, nauczyli się.
Gotowańsko!
No. Gotujemy, gotujemy.
Bulbuzuje im coś. Jest i zupka.
Gulasz.
W końcu coś pożytecznego.
W końcu.
On ciągle ich obraża.
<laughs> Ale go disuje, no.
Tak.
A sam nie jest wcale takim prosem, bo go kultyści zabili. O, szafkę zbudował.
Bez kitu, jako jedyny padł tutaj w tej grze.
No, dokładnie. A takim prosem niby jest.
Bo on jest prokierowcą, ale w lesie to wiesz, nie ma aut.
Now we have unlimited food.
<laughs>
Mamy nieskończone jedzenie. Pa ile jedzenia mają!
O chłopie, co jest?
Ej, dobra, to mnie akurat zaskoczyło, jak im dobrze idzie, ty.
Food now.
Mocny temat, nie?
Ale tu pójdzie coś nie tak, jestem tego pewien.
No bo teraz idą znaleźć dzieciaki.
O! No właśnie, pewnie zginą wszyscy, tyle z tego będzie. Zaraz zobaczymy.
Dobra, Kraken Kid. 695 metrów. Rekord skoczni.
Lecimy. Kolejnego nubka lecimy uratować, oho.
Big wolves. Not small ones.
Duże wilki. Okej. Już nie jest tak ciekawie.
Guys, go, I will wait.
<laughs> On ich przodem puszcza, nie?
O! <laughs> Tak.
Co za gość.
Watch out for
<laughs> Pójdę za wami.
On będzie na jelenia w dzień? W dzień będzie uważał na jelenia? Czy on jest mądry?
<laughs> Ale ich zrobił, nie?
Co on?
O, co jest?
Co to się... Co to jest?
What the hell?
Co to było?
<laughs> Ale się zgliczowali pięknie.
Zgliczowane wilki. Ej, ale dobrze sobie radzą.
No, myślałem, że polecą. Nieźle właśnie, to oni są jacyś dobrzy.
Cheaty mają.
Ale patrz, mało życia mają.
<laughs> Tak, no. Zaraz będzie dead.
Dobra, dawajcie, na co czekacie? Zaraz tu wilki przyjdą.
No bo ten z latarką przychodzi, przecież tu jeleń nie przyjdzie. Co jest?
No ja nie wiem właśnie.
Chłop w szoku cały czas.
Ale powinni się pośpieszyć, bo tutaj wilki mogą przyjść i zjeść zaraz.
My little noob. Nie, hi little noob.
<laughs>
I do wora dzieciaka, elo, nie?
No. Patrz, nawet skrzynki nie otworzyli. <clears throat>
Masakra.
Ja nie wiem, oni jakby starają się być dobrzy, ale tak średnio im wychodzi.
Ojej!
Jest drugie dziecko! Brawo!
Uuu! Dobra, lecimy z drugim odcinkiem. Co tutaj się wydarzy w tej historii dziś?
We rescued two kids.
Part 2.
Two more left.
Uratowaliśmy dwójkę dzieci, dwójka została.
Yes.
A teraz są te cięższe.
Take some food and let's rescue the kid.
Wait.
Ten znowu na żarcie? Przecież on ma tutaj całe pole żarcia, o co mu chodzi?
No. <laughs> No właśnie, to jest dziwne. Ciekawe, czy oni wiedzą, że następne dzieci trzeba uratować jakby przed niedźwiedziami. Ja myślę, że to może być śmieszne zaraz.
We can find kids' location with using this.
Lol.
It's useless.
Co?
I can find
To jest
Jak to
kids with only sniff.
bezużyteczne.
bezużyteczne? Jak to przecież kompas jest potrzebny?
Ej, on chce szukać dzieci, wąchając ich po zapachu.
<laughs>
To jest jakiś dziwak. <laughs>
Ja zaczynam się trochę martwić, w jakim kierunku idzie ten odcinek ze śmiesznymi momentami w 99 nocach w lesie.
No. O, patrz.
Jest i
Są
Big bear
niedźwiedź!
niedźwiedzie.
protecting the kid.
Oho.
Wielkie niedźwiedzie.
O, ale jest rewolwer.
Ale rozwałka! Au!
Dobra. Co?
O!
O, no i po pierwszym przyjacielu.
Uuu, jak mi przykro!
Niestety. Można się było tego spodziewać. Ostatni chyba został. Dawajcie, dawajcie, jest!
Jest! I jest i klucz!
Mają kluczyk. Tylko trzeba uratować tego.
O nie!
No, dawajcie, uratujcie go.
Good job.
Jest.
Widzowie, zniszcz w komentarzu dla tej osoby teraz każdy pisze. <laughs>
<laughs> Ale ożył na szczęście, na szczęście ożył. Dobra, biorą kolejnego nubka.
You are safe now.
Jesteś bezpieczny.
Co to był za dźwięk?
Nie, <laughs> nie no, tak szczerze, ja na jego miejscu bym nie chciał wracać do ogniska, w sensie.
To dziecko... <laughs> To dziecko zwymiotowało, jak do torby je wzięli, czy co?
What is this building?
<laughs> Chyba na myśl o tym ognisku i bo ta
Masked guy's base.
We can get good items.
baza ich jest obrzydliwa.
Ha! Oj, patrz!
Oho.
Patrz, chłop na odwagę się wziął, nie?
Oho, FBI. Oni tu zginą, to jest dla prostów miejsce. Patrz, widzisz?
Aha! Co on zrobił najlepszego? Co to było?
O! Uciekają, uciekają! Run!
Nie mają wyjścia.
No.
They won't find a place to hide.
<laughs> Próba numer 2.
Co on znowu tam wejdzie? Co to jest?
<laughs>
Patrz, patrz.
Oho, oho!
O!
W ogóle jaką ma broń, ty! Shotguna normalnie.
Ale leci.
Jest, wszyscy!
Patrz, zrobił to.
Dobra, dawajcie, idźcie dalej.
I am not going up.
<laughs> Nie idę do góry.
Why?
Nie!
Boi się.
Because they are crowded.
Od niego celuję jeszcze.
Don't hide, noobs.
<laughs> Idziesz do góry, albo jak nie, to pał, pał.
Tak, to jesteś nubkiem. Zrób mi pał-pał.
<laughs> Ej, co jest?
<laughs>
Jakim dobrze idzie w ogóle?
Nie wiem, ci kultyści są jacyś, kurde, upośledzeni.
No. Patrz! Udało mi się. I otwieram teraz najlepszą skrzynkę otwierają.
Jest giga skrzynia.
OMG, rare chest.
Zobaczymy, co wydrobią.
Pewnie jakieś byle co.
<laughs> Ej, może tak być.
Piła.
O, piłę mają. Tym można...
Nie, piła jest dobra.
No, tym można ten... Drzewo ciąć mega szybko, każde.
Wow.
No to leci wtedy
I am pro tree cutter.
jak spłatka. O, jest i kolejna skrzynia i diamenty!
No, diamenciki. Uuu, ile diamentów!
Take the gems and let's go back.
Wow!
Dobra, wracają do ogniska. O, zjeżdżają po linie. Ej, fajnie, ja nigdy nie widziałem czegoś takiego.
Dzień 29, 5 minut później.
5 minutes later. Deer is hungry tonight.
Oho, to jest hardcore. Jak jeleń jest głodny, to on jest mega
I jeszcze
Fire is almost out.
agresywny.
im ognisko jeszcze zgaśnie.
We need to cut some trees.
Ja nie mogę.
No. <laughs>
O
OMG,
Co jest? Słyszałeś to?
chłopie.
I can't go in dark and cut trees. Deer is hungry.
Auuu.
Nie,
Don't worry.
Jeleń jest głodny.
I will feed him with my bow.
oni już rip mają, zobaczysz.
No. Nie, nie, patrz. Ten wyciąga broń.
<laughs> Nakarmię
Ja myślę, że on się
Damage the deer, idiot.
go moimi kulami.
nagle zmieni w prosa.
<laughs>
On się nagle zmieni w prosa i rozwali pewnie tego jelenia, ja tak obstawiam.
Ej, oni mają piłę. Czemu oni nie tną drewna piłą?
<laughs> Ej, no bez kitu, właśnie.
Co tu chodzi?
Co za łby, nie? O, idzie, idzie, słychać?
Jest jeleń! O nie!
Jest! O! No to mają duży problem. Przyświecił latarką, ale to niewiele da. Uciekajcie, uciekajcie!
Oni krążą jakoś jak w betoniarce się kręcą.
No czemu nie...
Co jest?
<laughs> No, czemu oni nie idą do ogniska, nie wiem. O jest, ale przetrwali, patrz!
O, bo jest dzień, widzisz?
Noob deer.
<laughs> No dear yellow.
<laughs> Nazwali go nubkiem, oj.
<laughs>
Myślę, że on się tak nie da, zaraz będzie zemsta jakaś chyba.
Zemsta będzie słodka.
We can't get enough woods to expand the fire.
No.
We need infinity fuel.
Dobra, ratujcie dzieci.
Oni teraz będą budować te na paliwo, wiesz, no.
Paliwo będą ogarniać, no. Ale powinni ratować dzieci.
What is this?
Te biedne dzieci tam, a nie, zostało im jedno chyba.
We can produce fuel with food.
To biedne dziecko tam siedzi.
Look.
Płacze pewnie.
Ale czemu on tego w sumie bliżej ogniska nie postawił? Żeby się od razu wrzucało do ogniska.
Nie wiem. <laughs> Bez sensu.
Bez sensu.
Lol. Machine pooped. Fuel.
<laughs> Maszyna zrobiła kupę, jelo.
<laughs> No bez kitu, ale tak to trochę wygląda.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs>
Ej, na przykład zrobić takiego trolla na kimś. Na przykład dzieciom do namiotu takie coś wstawić.
Że co? <laughs>
<laughs> To
Stop.
Ta kupa większa od tego dziecka.
by było dobre.
What?
No.
<laughs>
Look.
A może to jest kupa jelenia.
You see?
No właśnie, właśnie.
Yes, I see.
Dobra, co oni widzą?
Oho, co widzą? O!
Masked guys camping.
Myślisz, że dadzą radę ich pokonać?
Biwakujących? Facetów biwakujących, co
You see my gun?
Tak, no, na pewno.
jest?
I will put a bullet in their brain.
Normalnie sobie ognisko rozpalili, kiełbaskę jedzą, nie?
Tak, przyjechali sobie na wczasy. <laughs> Oj, oj.
<laughs> Oj, oj, oj.
Oj, dobra, rozwaleni. <laughs>
A oj, ProDriver mało ma życia znowu.
No, chyba zaraz znowu zginie.
They trapped a bear. My spear can reach the bear from here.
Ej, gdzie ten niedźwiedź w ogóle wlazł?
Ej, oni chcą chyba uwolnić tego niedźwiedzia, to nie jest dobry pomysł.
Don't trust the cage bars, they won't keep you safe.
But that furball can't even touch me.
<laughs>
<laughs> Co
Ha ha.
To było dobre!
zrobił?
To było dobre!
Jaki noob. Ile oni mają tych bandażów w ogóle?
<laughs>
Let's loot and leave before night.
<laughs> Odradzałem się już chyba piąty raz.
Chyba tak. Ty, patrz, haker, haker.
O, mają diamenta. No, przez ścianę. O jest, zabili go, patrz. I mają ten karabin.
I znowu on zabrał.
Let's go to the camp.
A co z kolejnym dzieciakiem?
No właśnie, zapomnieli o nich, czy co?
I need ammo.
No teraz amunicję muszą zdobyć.
Potrzebuję amunicji. No i co z tego?
Dziecko ratujcie, a nie. Ulepszy ławkę.
Wow.
O, patrz! To jest mocne.
You can get bullets from here.
It gives free bullets.
Darmowe.
Ej, co? Oni myśleli chyba, że...
It works with boats.
Oni chyba myśleli, że to daje darmową amunicję.
A, bo chyba daje w takim razie, ja nie wiem.
O matko.
Stop wasting bolts.
Grubo.
Zaraz zbugują gierkę.
Don't worry. I will protect us.
Protect yourself first.
<laughs>
<laughs> Dobra. Mają pełną amunicję teraz, no teraz to muszą rozwalić wszystkich.
I will open the door fast.
Opa!
O! Ej, to nie działa. A nie, działa, działa.
Nie działa. O, działa, działa.
Ale tą piłą to najgorzej kogoś. To nie działa. Piła akurat jest słaba na kultystów.
No, ale w ogóle czemu oni nie strzelają, skoro mają jakby amunicję do tego shotguna? Czy tam do czegoś.
Też nie czaję, nie?
Bring the anvil's parts.
Dobra, teraz kowadło robią.
O, budują, no. A w ogóle ciekawostka, nie wiem, co to robi to kowadło, nigdy tego nie budowałem.
No może tam jakby meteoryty spadały, to chyba tam coś się dało zrobić wtedy.
A.
I want chainsaw.
Ten wszystko...
O, patrz.
On normalnie sobie, wiesz, rządzi tą grą, ten chłop.
You guys go hunt for bear pelt.
No dokładnie, a i tak jest nubkiem.
I will get the other things.
Dobra, ale no kurde, oni robią jakieś głupie rzeczy, a dziecka nie ratują.
Bo oni robią misje poboczne.
Bear. Yeah.
No właśnie.
With tactical shotgun.
<laughs> Zdecydowanie to są śmieszne momenty.
A to jest ich błąd. O, <laughs> jak ta skóra w ogóle stanęła nagle.
Podobają, nie, te dźwięki tutaj dodają normalnie plus 100, plus 100.
No, to jest najlepsze tutaj. Pa, ile niedźwiedziów zabijają, papa.
Ty pa, na strzała.
I dalej skóry nie mają.
<laughs>
Masakra.
Udziabał go, udziabał go. Trzy, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Jeszcze jedno, no. A po co oni to w ogóle robią?
Nie wiem.
Chyba piłę chcą zrobić, nie wiem w sumie, zaraz zobaczymy.
4 pelt. Let's go and get all items.
I got more than everything.
Dostałem więcej niż wszystko. Co jest?
What the hell, ile on tego ma?
Ile on tego nazbierał?
O pa, widzisz? To trzeba tutaj dać i wtedy będziesz mógł robić, no właśnie.
Kraftują. A.
Jakieś OP itemki.
O!
Oho.
Wybuchnie zaraz.
Co jest? Jest piła, widzisz, pato!
Ale piła ze skóry niedźwiedzia?
<laughs> No dziwne, ale w ogóle bez
Jak to ma niby działać?
Finally did it.
sensu ta piła, już jedną mieli. O, uwaga!
Jeleń! Nie, co on tu robi?
O nie! O nie! No to chyba ten niebieski koleś już po nim.
<laughs>
<laughs>
Widzowie, a wy podbijajcie ten film, zostawcie łapkę w górę, suba i wpadajcie do Ercia.